No dobra, pobawmy się trochę. Lecimy na miasto. Avada Kedavra, kurde! Ty policja! Wyłącz. Postarajmy się trafić w znak. Bang. Bang. O, trafiłem chyba. Bang. Bang. O nie, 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 niżej. O tak, trafiony, zatopiony. Bang. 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 Drogie dzieci, nie powtarzajcie tego w domu. Nie powtarzajcie. Bum! Ja to w ogóle puszczam z ręki, przecież to są rakietki. Nie wiem, chyba nie powinno się tak robić, ale... Pamiętam, kiedyś jak byłem mały, jak mi Achtung zdetonował dosłownie, nie wiem, z 5 albo 6 metrów ode mnie. Chcę to dzisiaj powtórzyć, <laughs> tylko na troszeczkę lżejszej petardzie, ale będzie mi piszczeć w uszach dzisiaj na pewno. O nie, o nie, o nie, o nie! A! Nie! O kur... Alarm się włączył! Chyba policja jedzie. No cóż, zaraz znajdę jakąś klatkę i się skitram. Już słyszę, że jadą. <laughs> Kamerzysta! Kamerzysta niestety nie kupił dobrych petard i ma takie same słabe. To jest nędzarz patatajnią, także <laughs> nie będzie dzisiaj fajnego i fajnych fajerwerek i fajnych wystrzałów. Niestety. A chciałem poświlować. No to głupi by był pomysł, żeby łapać ogień, nie? Pyk.